No co? Dzwonimy, nie? Kurwa zapytać. Wiecie co, ja się tu ogarnę na tego online. My, smyki będą siedzieć w tych fotelikach. Też. Tak to widzę. No, tak. <laughs> Natürlich! Gdzie to jest? Tylko wy już tam, wiecie. Tam ci kurwa tam. Ci pokrzywdzeni. Już dzwonił. No kurwa dzwonił, wiecie? Wiecie po co dzwonię? Posłuchajcie. Sprawdzić procedury w pewnym zachowaniu policji, wiecie? Co mówią procedury? No to do Warszawki, nie? Tak? No bo gdzie? Obendorf? A so.
Die gewählte Nummer ist nicht
No ja w Niemczech jestem, widzicie? Ich bin in Deutschland! Ja! Vorsichtig, das soll ich gerade steht da. Du kannst du schon nicht zurück nach Polen! Arbeitsgeber? Arbeitsgeber? Ja? Da ich bin, <clears throat> da war Real Frau, da hinter mir. No ich das schon gefragt, kurwa, wo ist. Sie alle wieder tauschen. No das ist typisch, wann ich jetzt. Okay, wann ich bin drinnen. Ich auch nur laufen. Nein, ich bin sehr pünktlich. Ich bin sehr pünktlich! Ich war sehr pünktlich. Gleich mein Deutsch. Dann eine vom AOK, Kasse, chorych. Nie rozumiem za dobrze. Już wiedział, mu się kusił, wyświetlił ten na czerwono w komputerze. Wiecie, jakby...
Usług rozmowy prowadzone przez naszych policjantów są rejestrowane. Proszę czekać na zgłoszenie się dyżurnego Komendy Głównej Policji. Komenda Główna Policji w trosce o najwyższą jakość świadczonych usług rozmowy prowadzone przez naszych policjantów są rejestrowane. Proszę czekać na zgłoszenie się dyżurnego Komendy Głównej Policji. Komenda Główna Policji w trosce o najwyższą jakość świadczonych usług rozmowy prowadzone.
Słucham, Komenda Główna Policji, nadkomisarz Sikorski.
Dobry wieczór, z tej strony Krzysztof Kuswik. Proszę pana, czy ja mogę mieć takie pytanie z kręgu procedur policyjnych? Na przykład odnośnie sytuacji, że powiedzmy dwa auta próbują zepchnąć jedno przy prędkościach 200 km na godzinę na odcinku drogi takiej krajowej powiedzmy, co stanowi jednakże duże zagrożenie, bo jeden z tyłu, jeden próbuje wjechać jakby na lewy pas koło tego auta. I czy procedury na przykład w takim przypadku, co mówią procedury policyjne w takim przypadku przy zgłoszeniu na przykład tej osoby, która jest ścigana jakby?
Jeżeli był pan świadkiem takiego zdarzenia, składa pan zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia wykroczenia bądź przestępstwa, co zależy od tego, co władzy. To jest jedyna procedura, no, że policjanta przy zdarzeniu nie było, tak?
Ale nie chodzi mi o to, wie pan co, jak ja byłem w takim zdarzeniu i dzwoniłem na policję, to jaka jest procedura policji? Na przykład jest...
Powtarzam jeszcze raz. Jeżeli policjanci nie zdążą przyjechać na miejsce i stwierdzić faktu wykroczenia czy przestępstwa, jedzie pan do najbliższej jednostki policji, składa zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia wykroczenia, jest pan przesłuchiwany.
Ale pan po moim telefonie państwo ruszają na miejsce zdarzeń, tak?
Na podstawie państwa. Słucham?
Po moim telefonie jakbym był osobą ściganą, ruszają państwo na miejsce zdarzeń, tak?
Jeżeli jest taka możliwość, jeżeli jest w pobliżu radiowóz, to jak najbardziej oczywiście.
Tak.
Zakładałem, że jest taka możliwość.
No dobrze. Dobrze, wie pan co, ja jeszcze coś chciałem, ale mi właściwie... A właśnie...